Cześć, witajcie, z tej strony Klockowy Jedi, witam was w recenzji gazetki. Jest to gazetka z Luke'em Skywalkerem z serii Star Wars, oczywiście od wydawnictwa Blue Ocean. Jej cena to czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I po prostu chyba najlepsza gazetka w tym roku ze Star Wars, o ile nie najlepsza w ogóle, bo figurka Luke'a Skywalkera, wow. Figurka Luke'a Skywalkera mi się wydaje, że robi tutaj dużą robotę, bo no jednak ta figurka była tylko w jednym zestawie i podajże, że to był ten taki wielkie miasto w chmurach. Chociaż jeszcze ma być chyba w tym pojedynku na Bespin, gdzie jest Vader i Luke, te dwie figurki. I on ma być w tym roku, ale tego nie jestem pewny. Ale chyba tam była. Ok, zacznijmy może od magazynu. Magazyn jak magazyn. Myślę, że tutaj tylko nas interesuje to, co będzie w przyszłym. Nie będziemy robić przeglądu. A w przyszłym Jedi Interceptor, czyli statek Obi-Wana. Ogólnie statek Jedi, ale tu chyba jest akurat statek Obi-Wana, bo czerwony to był Obi-Wana. I jeszcze Obi-Wan jest na okładce, no to wszystko się komponuje w jedną całość. Ok. W gazetce oprócz najlepszego dodatku, czyli naklejek, <laughs> nie no, żartuję oczywiście, ale tak, w gazetce są naklejki jeszcze. Ja akurat ich nie zbieram, więc odłożę je na bok, bo może komuś wyślę w paczce. I tak, figurka Luke'a Skywalkera. No, jeszcze nie mogę doczekać, aż ją otworzę. Dobra, więc otwieramy. I jest, mamy to. Mamy to. Okej. Tutaj są trochę ciemniejsze włoski, mi się wydaje, niż w tym Luke'u z Nowej Nadziei, czyli w tym białym stroju. Aż złożymy sobie go tutaj, mi się wydaje. Nie będę cięć robić. Dobra. A więc tak. <clears throat> Luke Skywalker. Tak się prezentuje z przodu. Tak się prezentuje z tyłu. Do Luke'a dostajemy jego miecz świetlny niebieski oraz taki mały blaster. Ogólnie tors bardzo mi się podoba. O, tak się prezentuje, tylko złapię ostrość. O, i tak będzie dobrze. No i hmm. Gazetka na pewno dostaje ode mnie ocenę dziesięć na dziesięć, bo jednak Luke Skywalker robi robotę. Jeszcze fajnie, że są te naklejki, <laughs> rzekomo świetny dodatek. Jeszcze możemy zobaczyć sobie na plakaty, jakie są. Taki jeden z Mandalorianina. Może odwrócę go. O. A drugi to taki A-Wing. I jeszcze tutaj chciałem dodać, że fajnie wygląda ten tors, gdyż można go wykorzystać jakby, jakby do takich żołnierzy, bo fajnie wyglądają te nóżki nadrukowane oraz taka koszula. No i moi drodzy, myślę, że taki szybki odcinek Wam się spodoba, taka szybka recenzja, bo nie mam się wydaje sensu, że przeglądać to, co jest w gazetce. Ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka. Cześć!